Dobry, Brunusiu. Cześć, kochany, witamy w nowym vlogu. Przywitaj się ładnie. Brawo. Słuchajcie, przyniosłam z góry e, Monkey Monsterę. Przesuń się od niej, kochany, przesuń. On i tak jej nie rusza, ale wiecie, siedzi przy niej. I zobaczcie, po dziesięciu dniach, tygodniu już mi puszcza liść, a tam na górze mi cały czas marniały. Czyli e, ta monstera lubi taki półcień, wiecie, żeby nie zawsze było na nią słońce, dlatego odsłoniłam teraz, bo jest pochmurno, zaczyna kropić, ale normalnie zasłonięte mamy tutaj baldachim. Druga monstera, która jest tam, też puszcza, zobaczcie tutaj listek, kolejny, cały czas puszcza nowe, więc rozrasta się. No i kwiat, który, ja nie wiem, jak to się stało, że on w ciągu półtora miesiąca zrobił coś takiego z malutkiego kwiatka. Szykuję, słuchajcie, do treningu, zobaczcie, co robi Rabuś. Rabuś, ty też będziesz trenował? Będziesz na bieżni ćwiczył? Tak, kochany? No widzę, twoje kłaki wchodzą pod y, taśmę. No, nie za dobry pomysł. Tam masz pudełeczko, pancia ci dała. Skakuj do pudełeczka. Rabuś, jak mówię do ciebie, to miło by było nie ignorować mnie, tylko się patrzeć na pańciucha, jak mówi. Patrzeć się na mnie. Ach ty. No, wystarczy go pogłaskać, to on sobie pójdzie. Dobry kiciuś panciuszki. O nie? Czyżby? Dobry Rabuś. No tak, teraz dwóch. Chłopaki. Chłopaki. O, całuję go, jaki cute. A nieraz na niego chyczy, słuchajcie, tak jakby, że go Bruno wkurza swoim temperamentem. No fajne z was chłopaki, ale naprawdę ja trenuję, ja. Zapraszam na moje dzisiejsze śniadanko. Mam tutaj pomidorki, e, bruschetta, mm, co ja tu jeszcze mam? Nie mozzarella, bo to nie są kulki mozzarelli, słuchajcie, tylko to jest burrata. I pesto, różne oliwy z oliwek, trochę balsamika. Pyszne. Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym dniu. Mamy dziesiątą prawie, jedziemy na zakupy z Arturem. Dziewczyny jeszcze śpią. Dzisiaj jest ich pierwszy dzień wakacji. Wczoraj oficjalnie skończyły szkołę. Lila teraz będzie chodzić, słuchajcie, do year dziewięć, a Matylda do ostatniej klasy secondary, do jedenastej klasy. No, także słuchajcie, jestem w szoku, że ten czas tak szybko leci i Mati za rok kończy drugą już szkołę, znaczy nie drugą w ogóle w Anglii, bo ona się kilka razy przenosiła, ale wiecie, drugą e, związaną z edukacją. No i Lila zostanie sama w szkole, ciekawe, czy będzie jej to przeszkadzać, czy nie, ale myślę, że nie, już jest, wiecie, będzie w połowie jedenasta, znaczy dziewiąta klasa i później jeszcze jej zostaną, no cała dziewiąta, trzy lata w sumie do skończenia tej szkoły. E, powiem Wam, że jest dziewiętnaście i pół stopnia o dziesiątej, jest trochę pochmurno, ma dzisiaj padać, a chcemy się wybrać na car boot sale, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja Wam chyba nagram dzisiaj food haul, bo dawno nie było, ale najpierw trzeba zakupy zrobić.
Chodzimy, słuchajcie, robimy zakupy. Jest bardzo dużo dzisiaj osób, więc ciężko coś powlogować nawet w takim sklepie. A powiem Wam, że chcemy się wyrobić, żeby można tylko Harwooda pójść, więc się spieszymy. Odezwę się w domu i Wam pokażę, co tam kupiliśmy. Hejka, jesteśmy już po zakupach. Wiecie co, ciężko mi będzie zrobić ten food haul, bo wszystko powyjmowaliśmy praktycznie, ponieważ nie mieliśmy torebek za dużo i wkładaliśmy wszystko, słuchajcie, do bagażnika luzem. Postaram się Wam pokazać te rzeczy, ale nie będzie łatwe. Może najpierw Wam pokażę meal deale, e, bo najpierw Wam zaraz, poczekajcie, przymknę trochę te... E, najpierw pokażę Wam meal deale, bo e, kupiliśmy sobie, Artur kupił w sumie dla mnie i dla dziewczyny. I ja mam tutaj matcha, jabłko i gruszka sok, uwielbiam tej marki, proteinowy e, batonik, e, słuchajcie, z witaminami, karmelem i tak dalej, tego typu. I wzięłam sobie taki bowl i tutaj mamy łososia, kapustkę, ryż, przepyszne to jest, już to jadłam, rewelacja. E, dziewczyny mają takie same, więc pokażę Wam jeden. E, tego typu soczek, też pyszny i tutaj mamy jabłko, e, wodę kokosową, e, spirulinę. E, nigdy nie dodają cukru w tych sokach, więc to jest świetne. E, sushi z łososiem i e, tutaj mają e, gyoza, chicken gyoza, nie wiem jak to się czyta, i mają takie pierożki gyoza, czy jak tam się je wymawia. I tych zestawów są dwa, bo dla dziewczyn i e, dla dziewczyn mile i takie mile kosztują pięć i pół funta, bo to są te troszkę droższe, te premium. E, dobra, e, zakupy ogólnie kosztowały chyba sto osiemdziesiąt funtów. E, my płacimy taki abonament miesięczny i mamy tam jakieś zniżki, no ale wiecie, abonament też nas kosztuje chyba dwadzieścia funtów miesięcznie, dzięki temu zszedł rachunek to chyba sto sześćdziesiąt coś. Nie wiem, czy udało mi się to nagrać. Dobra, pokazuję Wam, nie, chyba wszystkiego Wam jednak nie pokażę, ale lecę po kolei. Wzięliśmy lawender, e, lawendowe tabletki do prania i powiem Wam, że te z Tesco lawendowe, ja je lubię. I one wcale nie są złe, ładnie pachnie, pachną, nieprzesadnie i tak używam jeszcze Lenora kulek albo płynu i tak dalej. Kupiłam całe opakowanie jabłek, bo planujemy z Arturem, znaczy ja bardziej planuję, może mi Artur pomoże, zrobić, powiem Wam co, sałatkę jarzynową na dniach. Pomyślałam, że to będzie bardzo fajny pomysł. Też dziewczynki teraz będą w domu, będą częściej mogły mi w czymś pomóc. Jednocześnie też będą, wiecie, więcej w domu jadły różnych posiłków, więc trzeba Kombinować. Wakacje mają to do siebie, że właśnie więcej różności możemy też razem ugotować. Ja tak będę wyrzucać niektóre rzeczy, ponieważ dziewczyny będą w domu, to częściej będą sięgały po różne tam rzeczy i zamiast na przykład, nie wiem, batonów słodkich i tak dalej, niech zjedzą już sobie te płatki na mleku. To jako słodycz traktujemy, nie jako główny posiłek. E, zwykły olej, bo takiego też czasami potrzeba. E, Indian tonic. Tortilla na dziale bezglutenowym, bardzo Wam ją polecam. Jest, no wiecie, bez glutenu po prostu i możecie ją kupić na dziale właśnie rzeczy bezglutenowych w Tesco i ona jest bardzo krucha i bardzo, bardzo ją lubię. Świeżą bazylię. Były tylko dwa opakowania ostatnie, więc wybrałam to, które wydawało mi się, te, które wydawało mi się ładniejsze. Tutaj rośnie mi, ale taka bidna strasznie, może ją podleję, chociaż podlewam w sumie, słuchajcie, sukcesywnie pietruszka, ale trochę widzę opadła, ale ona słabo, coś bardzo słabo. No i dobra, zostawimy, powinna mieć jakieś opakowanie na to, poszukam później. Następnie jeszcze jedne te, to tortilla, chips e, i granole i wzięliśmy z tropikalnymi owocami. E, to już teraz też Lila to używa do serków i tak dalej. Może trochę obrócimy tak tą kamerę. E, pieczywo czosnkowe, dziewczyny będą w domu, będą robiły sobie częściej tosty pewnie. E, bułeczkę. Artur właśnie wpadł do domu po tych zakupach, bo zabrał dziewczyny i wybrali się na car boot sale we trójkę. A ja będę właśnie ogarniała to, co robię i wziął sobie, wiecie, taką bagietkę, przekroił, zrobił mega szybką kanapkę przed wyjściem, żeby nie iść głodnym, bo pojechaliśmy na do sklepu, a mamy dwunastą. Pomidorki dokupiliśmy, jeszcze mamy. Wzięliśmy trochę inny ser, tego typu, zobaczcie. Nie taki typowy cheddar, tylko Cream Fields tym razem. Następnie wzięliśmy łososia i dzisiaj na obiad z airfryera będzie łosoś. Do tego będą ziemniaki albo frytki i em, nie wiem, czy kapustka kiszona. Zobaczymy, bo wiecie, co był problem dzisiaj w Tesco? Cały dział polski e, go nie było w lodówkach. Był tylko tych w szafach suchych dań i jedzenia, ponieważ e, coś im się tam wydarzyło. Po prostu było zagrodzone, pan sprzątał i nie można było nic kupić, nie mamy twarogów. Chcieliśmy jechać do polskiego sklepu, skręciliśmy, ale spojrzeliśmy na zegarek, że bardzo długo nam się zejdzie, jest sobota, jest bardzo dużo ludzi na mieście, nie będzie miejsca parko, parkingowego i oni nie zdążą pójść sobie na tego car boot sale'a, wybrać się, więc ja mówię, dobra, Artur, skręca, jedziemy do domu, ja sobie pojadę do Morrisona, e, którego mam niedaleko, tam też jest polski dział i kupię Liluni twaróg, bo ona bez tego nie przeżyje. Pomidorki, znaczy przeżyje, słuchajcie, ale wiecie, e, przeżyje, ale nie aż tak E, szczęśliwa, bo ona uwielbia twaróg i robi pastę. Teraz ostatnio robi z bekonem. Bardzo lubi bekon, twaróg. Dobra, wyrzucam na ziemię. Kolejne to ja już któryś raz biorę cztery w cenie trzech i mamy tutaj z białą czekoladą i tu jest bez, bez cukru, mniej, bez tłuszczu, mniej cukru, wysokoproteinowy, tego typu i jakieś różne smaki biorę. To jest biała czekolada, tutaj mamy malinę, tutaj mamy stracciatelle, dwa opakowania. Masełko niesolone jak zawsze i e, wzięliśmy, każdy sobie wybrał, Artur wziął z fetą, bo nie ma z czosnkami ostatnio, on najbardziej lubi w Tesco te oliwki z czosnkiem. Nie wiem czemu nie ma, bo one były świetne, a ja bardziej tą papryczkę z serkiem kocham i uwielbiam. I to jest też na dziale, że dwa w cenie pięciu. A! Pięciu funtów w sensie. E, Także to też nie jest jakieś bardzo tanie. E, Co mamy tu? Brie. Dla dziewczyn one bardzo lubią z masełkiem kukurydzę, więc po dwie sztuki, żeby chociaż się najadły. Następnie jogurt grecki ten taki, ja go bardzo lubię, polecam. Następnie tortilki takie mniejsze, mięciutkie. Kolejne rzeczy to są dwie czosnkowe bułki do piekarnika. Kolejne rzeczy to mamy tutaj szynkę, po prostu taki kawałek szynki. Ja z tego zrobię kotlety w panierce, usmażę i będzie do ziemniaczków. I kolesław, coleslaw. Kolejne rzeczy, mozzarella i e, co mamy? Kebab gyros z polskiego właśnie tego suchego działu. Kolejne rzeczy. Kolejne rzeczy to jest salami i boczek, bekon bardziej. O właśnie Artur otworzył i sobie z tą pastą z bekonem i kurczakiem zrobił teraz kanapkę wychodząc. Borówki, całe wielkie opakowanie. Następnie mleka i te mleka są trzy, dwa takie mleka i jedno bez laktozy, bo jeszcze mam bez laktozy. Słuchajcie, dalej mam problem z barkiem. E, to, co Wam mówiłam, że mi boli ten bark, nie mogę na nim spać za bardzo i nie mogę dźwigać, e, w sensie mm, ciężarów, w sensie tych ciężarków bardziej niż ciężarów, które ja używam do ćwiczeń. E, I boli mnie tutaj, nie mogę kogoś jakby objąć, to jest taki rodzaj bólu i teraz przeszło mi jeszcze tu i tu, tak jakby nie mogę schwycić czasami czegoś. Czekam, aż mi przejdzie, wiecie, tak się zbieram do lekarza, jak sójka za morze. E, ale coś mi się wydaje, że się nie obędzie, bo nie przechodzi, a jest gorzej, ze spaniem w szczególności. Nie krzyczcie na mnie, ja naprawdę nie chcę lecieć do lekarza z pierdołą i czekam, aż mi po prostu przejdzie. Dobra, winogron dalej. I tutaj mam takie trochę inne rzeczy, yy, torebkę, zaraz Wam pokażę. Jest też całe wielkie opakowanie papieru toaletowego, mamy jeszcze, ale zrobiliśmy zapasy. Yy, frytki.
Eee, wiecie co, się skusiłam? Bo też stwierdziłam, że jak teraz dziewczyny są w domu, to też jakieś tam słodycze trzeba wziąć, bo czasami się jednak chce coś słodkiego, szczególnie one. I wzięłam im z działu polskiego Seven Days, wzięłam trzy sztuki, ja też bardzo lubię od czasu do czasu zjeść i to ten szampański, kocham i uwielbiam. A najbardziej to te małe szampańskie, ale nie było ich w ogóle. Wiecie, takie opakowania to są małe, tylko one czasami się trafią mega świeże, a czasami takie czerstwe. Nie wiem, czy Wy też tak kojarzycie. E, ale wzięłam trzy sztuki tych e, i moja zachcianka w tym tygodniu to są jeżyki. Jeżyki e, najeżone bakaliami w czekoladzie mlecznej Classic. Takie. To jest moja też właśnie zachcianka z tych zakupów. E, wzięliśmy kolę, ale wzięliśmy diet, ale wzięliśmy kolę tą podróbkę, bo ta teskowska nie jest taka zła, jak chcemy się czasami napić, e, to wiecie, to możemy się i takiej napić, nam naprawdę to aż tak bardzo nie przeszkadza, ale zawsze jak na przykład mamy gości, czy jednak do jakichś drinków, czy coś, to kupujemy normalną, oryginalną. Ale dla nas tak na co dzień się napić czasami to wystarczy nam taka. Jeszcze ten tonik e, bez węglowodanów i cukrów i tak dalej. Wzięłam też e, lemoniadę. Ta lemoniada też chyba nie ma cukru, nie ma trochę. dwa i osiem w stu mililitrach. Trochę lipa, bo myślałam, że ona nie ma. E, następnie ziemniaczki do obiadu. E, I jakiś W C, piker i coś w tym stylu. Idziemy dalej. Poprzynoszę trochę tych rzeczy. Dobra, idę do Was dalej. E, moje ulubione krosanty z e, migdałami. One są po dwie sztuki pakowane. E, dzisiaj do kawki mam zamiar e, zjeść. Nie trzymam e, ostatnio aż tak bardzo e, michy. Robię sobie taki, wiecie, taką trochę przerwę, chociaż ze dwa tygodnie, żeby się tak, e, taką równowagę zachować w tym wszystkim, więc zdarza mi się więcej jeść słodycze, ale nie przesadzam. E, treningi robię dalej, e, bardziej bieżnia, czasami trochę sobie brzuszki poćwiczę, coś tam. E, tak wiecie, w umiarze, waga mi nie leci, stoję w tym momencie w miejscu, ale, e, ale jest mi z tym dobrze. O, dobra, e, chlebek mój, to jest typowo mój chleb, który ja sobie dawkuję po e, na przykład kromeczce czy coś w tym stylu. Taki chlebek, on nie jest duży, zobaczcie, moją dłoń. E, u nas w Tesco kosztuje dwa i pół funta, jak chcecie taki trochę lepszy chlebek. Następnie Artur z czarnym pieprzem, ja też je bardzo lubię, chipsy wybrał. E, wzięłam mm, nori, wzięłam do sushi właśnie nori i będę się przymierzała do sushi. E, teraz kupiłam nori, na następnych zakupach kupię resztę i zrobimy z dziewczynkami, bo mają wakacje, sushi. Następnie chlebek, ten mięciutki, taki Tesco krojony, to taki kosztuje, zobaczcie, on jest dużo większy, funt pięćdziesiąt, bo to jest białe pieczywo. Zaraz Wam pokażę taką różnicę. A ten mój chlebuczek, jaki jest mały przy tym, no nie? I ten kosztuje dwa i pół funta, a ten funt pięćdziesiąt.
Dobra, idziemy dalej. Następnie mamy jajka. Zobaczcie, ile jajek trzymam. E, te duże large jajka z Tesco i jedne takie najtańsze, najzwyklejsze. E, do jakichś naleśników czy coś w tym stylu. U nas jajek idzie bardzo dużo. E, donuts e, o smaku, patrzę jak ja tu, e, dżemu. Czyli e, pięć, pięć pączków o smaku dżemu. Idziemy dalej. Jeszcze jedna ta cola diet i wzięłam białe winko. Ostatnio w weekend lubię wypić białe winko, słuchajcie, z lemoniadą mieszam. Pół na pół. I to jest takie, wiecie, delikatne. Uuu. E, następnie całe opakowanie kilogramowe piersi z kurczaka. E, następnie cała kiść dużych, takich pięknych bananów. Następnie sos do Doritosów, właśnie mild salsa, czyli taka średnia, nie taka ostra. Idziemy dalej. Por. Trzy pak pora. Będę robiła, słuchajcie, sałatkę jarzynową. Mam w ogóle wrażenie, robiąc te zakupy, że zapomniałam wszystkiego do sałatki jarzynowej. Słuchajcie, kukurydza, mała puszeczka, mała puszka groszku. Selera nie kupowałam, bo średnio lubię. Na pewno kupiłam jajka, pietruszkę, marchewkę. Dobra, zobaczymy. Całe wielkie, e, wielka siata bakali dokładamy sobie do serków, do różnych rzeczy i te bakali się najbardziej opłaca, bo za małe opakowanie płacicie, nie wiem, tam cztery pięć funtów, a ta duża paka, nie wiem, osiem czy dziesięć kosztuje, już nie pamiętam, a jest to aż siedemset pięćdziesiąt gramów, więc możecie, kupujecie zwykłe musli i mieszacie ze sto procent, wiecie, owoców i orzechów i macie dużo, dużo lepsze musli niż wszystkie inne. E, następnie zielona e, fasolka, bardzo lubimy, mrożona, zaraz ją schowam. Będę tak teraz przekładać to trochę. E, marchewka, słuchajcie, właśnie do sałatki jarzynowej. Jakiś Artur sobie wziął żel L'Oreala. E, jeszcze jeden Seven Days, trzy pak papryki. Zestaw formówów z witaminami, jest tego dużo. E, następnie mamy, słuchajcie, co my mamy? Pietruszkę. Już tak z daleka będę Wam pokazać. Pietruszka, pasata pomidorowa, sól, duże opakowanie tej zwykłej takiej do wody, e, rzodkiewka, e, formowy dalej, słuchajcie, kolejne trzy, tam było pięć czy sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dalej, czyli osiem w sumie. I one są w zapasach w szafce i one, te formowy, mówiłam Wam, te są z magnezem i witaminą B sześć. A tamte chyba są ogólne jakieś. Co my tu mamy dalej? Jezu. Jeszcze jakiś jeden energy drink.
Tutaj widzę, że dla córeczek, bo ja tego nawet nie widziałam, jak Artur to kupował, dla córeczek Artur wziął tymbark mango, jabłko, wiadomo dla kogo. E, następnie kiwi i jabłko dla drugiej córci, czyli dla Lilusi. Wziął też dziewczynom polską taką oranżadę, one lubią. Następne mamy tu e, miks warzyw w wodzie i mamy tu bez soli, e, bez soli co? Kukurydzę i mamy dwa tuńczyki w oleju do jakiejś pasty na kanapki. Kolejne rzeczy, kapustka kiszona, niestety przez to, że ten dział w lodówce padł polski, to trzeba było kupić taką. Nie lubię jej, ale no wiecie, z braku laku to i kit dobry. <laughs> No dobra, to głupio zabrzmiało. Salsa kolejna i ksylitol, ten malutki taki. Wszystkiego chyba Wam już nie pokażę, będę pomału dokończyła. Jest jeszcze majonez kielecki, papryka marynowana, są witaminy. E, jeszcze mam tu, słuchajcie, ogórki świeże, e, taką nutellę, e, orzeszki kolejne, jakieś, co to? A, takie prażone orzeszki, crispy. To też Artur lubi. Kupiłam też miks y, ziół. Y, dalej są witaminy, witaminy, te żele jeszcze do włosów. Musztardka, bo sałatka jarzynowa. Jeden pasztecik i teraz Wam pokażę jeszcze moją dziwną zachciankę y, na kanapkę. Ja to ostatni raz jadłam, zacznę od tego chyba z piętnaście lat temu, dziesięć, dwanaście. I zachciało mi się spróbować tego po latach z kanapką z masełkiem. Zaskoczę Was. Paprykarz szczeciński. Powiedzcie mi jedną rzecz, ponieważ mówię Wam, nie jadłam tego sto lat. Czy... Ej, a czemu on do góry nogami ma otwarcie? Ej, on ma tutaj jakby, słuchajcie, otwarcie. Zobaczcie. I otwarcie zazwyczaj jest na górze puszki, a ten napis jest do góry nogami. Tak jak macie łososia, nie? To co się otwiera, to macie tak napisane, to jest do góry nogami. A tu się tego nie otwiera. To jest celowo, bo tutaj też jest, zobaczcie, napis. Dziwne. E, chciałam Wam powiedzieć, że powiedzcie mi, e, czy paprykarz szczeciński kiedyś był z łososiem? Czy po prostu było napisane paprykarz szczeciński? Bo mi się wydaje, że nie był z łososiem. Z makrelą? Nie, nie wiem. Dobra. Powiedzcie mi, jak będziecie wiedzieć. E, jeszcze jakieś tam witaminy, jakieś pierdółki i to wszystko. Ja teraz muszę to ogarnąć w lodówce i zrobić sobie coś do jedzenia, bo tak jak Wam mówiłam, jest dwunasta. Chodzę też po kuchni, słuchajcie, w butach, to też tak trochę nie wypada. Przebiorę się, bo ubrałam się do sklepu w takie białe rzeczy, a teraz boję się, że to wszystko pobrudzę, więc ściągnę to i założę jakąś luźną, ciemną koszulkę, gdzie nie szkoda mi będzie poplamić, tak jak ta biała, wiecie, nówka sztuka, to trochę szkoda.
Już zrobiłam dwie dolne części szafy.
Super, nie wiem, chcesz spróbować?
Ale zrobię dwie e, części drugiego jutra.
Spróbuj, daj mi znać, czy dobre.
Okej.
Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym dniu. Słuchajcie, trzeba nalać wody, zaczynam trening. Niedawno wstałam, nie, no nie niedawno, jest siódma trzydzieści siedem. Obudziłam się o piątej czterdzieści coś. Poleżałam trochę, posprawdzałam pocztę i tak dalej. Wstałam, wypiłam z Arturem kawę, bo on poszedł do pracy. Dziewczyny jeszcze śpią, mają, wiecie, wakacje. Tak naprawdę dzisiaj jest poniedziałek, więc pierwszy taki oficjalny dzień, gdzie by wstawały, a nie wstają i nie idą do szkoły. Ja wypiłam tą kawę i stwierdziłam, że robię trening na czczo. No, także wodę sobie właśnie nalewam, tylko muszę trochę tej wody spuścić, bo lubię, słuchajcie, jak ona jest zimna. O. No i słuchajcie, włączam sobie jakąś dobrą muzę. Zaczynam mój trening. Trening nic nadzwyczajnego, po prostu kroki, bieżnia, e, szybkie w miarę tempo e, chodzenia, muzyczka. E, jak mi się znudzi, to włączę sobie jakiś serial. Ostatnio w ogóle oglądaliśmy Dzikość, chyba po polsku to jakoś jest tłumaczone. E, serial na Netflixie i powiem Wam, że nawet fajnie się go oglądało. Trochę taki... E, Taki, bym powiedziała, że taki dramat, ale dosyć ciekawy. Jak będziecie mieli okazję, to sobie możecie obejrzeć, bo tak luźno się dosyć ogląda. I powiem Wam, że rozszyfrowałam, o co w nim chodzi i kto tam jest winien. No, ale nie będę Wam na pewno nic mówiła, bo jak chcecie obejrzeć, to polecam. Co jeszcze? Ładna pogoda, słoneczko świeci, można by było, słuchajcie, pójść pobiegać na zewnątrz, ale jednak mam ochotę zostać w domu i na bieżni zrobić trening. Wczoraj robiłam sałatkę jarzynową, pokazywałam Wam. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, wyszło mi jej tak dużo, masakra po prostu, ile mi wyszło tej sałatki, wielka micha i mówię, Artur, bierz do pracy. I w ogóle Lila wczoraj wiele razy jadła. U nas w ogóle jest tak, że Lila bardzo lubi, a Matysia nie bardzo, w ogóle praktycznie nie lubi, a ja lubię też bardzo. Też muszę dzisiaj przysiąść i zaplanować częściowo albo już wstępnie, bo Artur zaczyna za tydzień urlop, a my nie mamy żadnego, słuchajcie, planu, jeśli chodzi o nasz wspólny czas, co będziemy dokładnie robić, czy gdzieś jedziemy, gdzie jedziemy, co ostatecznie robimy, jakoś tak wszystko na koniec, ponieważ to przenoszenie tych pokoi miało być w, wiecie, w Artura urlop, ale ponieważ my już dużo zrobiliśmy dotychczas, to mamy trochę luźniej i możemy sobie ten czas zaplanować. Wprawdzie w sobotę mamy spotkanie ze znajomymi, więc fajnie się zapowiada. W kolejny weekend też mamy chyba już jakieś plany, więc bardziej w tygodniu pomyślimy, co porobić, czy gdzieś jechać, gdzie uderzyć, no nie wiem, ale na pewno coś tam wymyślimy i będziemy chcieli jakoś fajnie spędzić ten czas urlopowy Artura. Na pewno nie w domu tylko. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, już nie mamy takich upałów, Ale powiem Wam, że nadal jest ciepło, tylko już tak wiecie, więcej potrafi padać, więcej już takich momentów w kratkę właśnie. To chciałam powiedzieć. Dobra, zaczynamy trening i miłego dnia Wam życzę. Przyszła mi też paczka, słuchajcie, z Shein, bardzo duża, rzeczy do domu różnego rodzaju, więc zrobię na pewno jakiś film na TikToka i na Instagrama, a nie tym razem na YouTube'a.
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone.